Kochana duszo, gdy już się skupiłaś, najpierw pomódlmy się serdecznie i gorąco. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przybądź, Duchu Święty, i spuść z niebiosów wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź, światłości sumień. Matko dobrej rady, Maryjo, wspomagaj mnie swoją macierzyńską radą. Święty Józefie, mój święty Aniele stróżu, moi święci patronowie, pospieszcie mi z pomocą. Mów, Panie, sługa Twój słucha. Nauka Dzieciątka Jezus o pokucie. Z Ewangelii Świętego Mateusza. Uczcie się ode mnie, że jestem łagodny i pokorny sercem. Tak woła do ciebie ze stajenki ze żłóbka. Pokora szuka niskości. O jakże Bóg, który jest nieskończony w godności, stąpił nisko, stając się człowiekiem podobnym do grzeszników. A ty śmiesz się pysznić. Tobie koniecznie potrzebna jest pokora, boś w rzeczywistości jest samą nędzą. Rozważ swoją nędzę i upokórz swoje serce. Rozważ, jak Chrystus w stajence ukrywa majestat Boży i wszystkie swoje doskonałości, mądrość, potęgę, chwałę, bogactwa. Cześć im oddawaj, podziwiaj je, wychwalaj. Czyń dzięki Bogu, który się uniżył. I ucz się uniżać, nie chełpić się z niczego i łaski Boże w sobie ukrywać.
Chrystus obrał za matkę dziewicę ubogą i nieznaną, za karmiciela wybrał cieślę, za mieszkanie stajenkę, za kolebkę żłóbek, za posłanie siano. A ty zawsze dążysz do wyższości w świecie, do wygód. Czy tak się godzi sługom Bożym? Czy myślisz, że ci się więcej należy? Zawstydź się, gdy Bóg dla ciebie tak się upokorzył. Boże w Trójcy Świętej jedyny, teraz znów przemówiłeś do mnie. Dzięki Ci składam za wszystkie dobre myśli i poruszenia. Jak dałeś mi pragnienie, tak daj też wykonanie. Dopomóż mi, bym stał się katolikiem z czynu. Wszystko dla Ciebie i zbawienia duszy mojej. Jezusie, Maryjo, Józefie Święty, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Amen. Prezentowane rozważania pochodzą z dzieła Niccolò Avanciniego Rok Chrystusowy, czyli rozmyślania na każdy dzień roku. Tom pierwszy, od Adwentu aż po Środę Popielcową.